Żniwa, znowu są żniwa, znowu kombajny.
Hej, siemanko widzowie, witamy w kolejnym odcinku. Trochę minęło od ostatniego czasu, od ostatniego odcinka trochę dni przeleciało.
<laughs> Właściwie całe lato.
Tak, o. Całe lato. Dzisiaj mamy pierwszy dzień jesieni i co się okazało, sporo farmerów oprócz nas też posiało swoje pola. I teraz bardzo ładnie to wygląda. Taki typowy klimacik. I właśnie dzisiaj wyrosły nam zbiory. Nasza pszenica, tak? Pszenica. No, wreszcie mi się udało.
Tak.
Urosła. Nawet zobaczymy, jak jest nawodniona. Nawodniona na dwadzieścia dwa procent. Dobra, pogoda jest super do zbiorów, chociaż nie wiem, bo
Mhm. No jest lekkie zachmurzenie, ale jest okej.
tak, ale pokazuje mi, że jest wilgotna i nie wiem, czy się będzie dało zbierać, ale chyba powinno się dać, bo tam nie wiem, czy widzisz tą taką ikonkę obok chmurki.
Mhm. Że są mokre.
Pokazuje, jakby były mokre plony, no ale myślę, że się uda. Dobra, y, jeszcze nasze kombajny musimy lekko zmodyfikować, tak żeby słomę kosiły.
Tak, żeby pokos słomy był i ciśniemy <laughs> do garażu i trzeba zakładać.
No, dobra, to ja do siebie, ty do siebie.
Tak jest.
Już przez pole przebiegnę. Akurat u gór to mogę. Się nie obrażą. Chociaż na pieszo to tam nie ma problemu, jak chodzę. Mhm. Dobra, jest kombajn. Czy ja się w ogóle zmieszczę tym kombajnem do tego warsztatu? To jest pytanie.
No to header odepnij po prostu.
Ale chodzi mi na wysokość.
Aha, to nie wiem.
Mogę mieć problem.
Powinieneś się zmieścić. Mój wszedł, tak jak coś to do swojego zapraszam. Tak, no to. Hop, hop, hop. Ustaw.
Mhm. <laughs>
Co, nie zmieścisz się?
No się nie mogłem garażu otworzyć, na się warsztatu.
Aha.
Dobra. R, ustaw,
Ustaw.
wzór sieczkarni, niebieska, nie, czerwona.
Jest.
Jakaś taka brzydka ta czerwona.
A moja nawet pasuje.
Dobra, jebać. Czerwona ustaw.
Ciśniemy na pole, bo nie ma czasu.
No, już właśnie. Mm, silnik mi zgasł.
<laughs>
Oj, header się odczepił.
Co, co ty opowiadasz?
Wow. Dobra, to będą żniwa.
Tak jest.
Czekałem na to całe lato.
No.
O, Stefan dalej przybity.
E, nie koś, gdy, mosi- <laughs> gdy rośliny są mokre. Więc niestety będziemy musieli jeszcze poczekać.
Serio są mokre? O nie.
<laughs> Taki falstart. No i dobra. Słoneczko podsuszyło trochę zboże, więc działamy.
Możemy zaczynać. Dobra, czy pokos słomy jest włączony? Włączony. Tak, włącz kombajn. No i chyba opuść. Chyba możemy zaczynać.
Tak, jest okej.
Żeby na pewno, na pewno, dobra. <laughs> Już się bałem, że coś źle robię, ale jest git. Daję radę, daję radę ten bizonek.
Jasne, że tak. Co ma nie dawać? Polska myśl techniczna.
Dobra. Ale uboga słoma. Ja pierdzielę. Tej słomy tu prawie nie ma.
A, u mnie jest. Tak trochę. <laughs> Zawsze coś.
U mnie jakby kot napłakał.
Dla konia będzie, jeszcze się sprzeda.
Dobrze, że mój sąsiad ma ugór, to tak mogę mu jeździć po polu trochę.
Tu mi nie wyrosło. Życie.
Też mam taki kawałek, co mi nie wyrósł. Dobra. W poprzek myślę, że jest ok.
A, i belarkę wymieniłem sobie na taką, na okrągłe bele. Zobaczycie sobie, dlatego mam tak mało kasy. W sumie cały dochód z hodowli konia przeznaczyłem na tą belarkę.
Bogacz pieprzony. <laughs> Ja muszę tą małą zasuwać.
No teraz to biedak <laughs> bardziej, bo... Ale mam belarkę. <laughs> Nie zjem, nie napiję się, ale...
No, masz belarkę. <laughs> Ale belarkę masz.
<laughs> Tak, dokładnie. Jeszcze w tym odcinku zobaczycie, bo będziemy belować.
Cały czas się boję, że na przykład, nie wiem, pokosu słomy nie mam włączonego albo coś.
No to musisz...
A to są nasze pieniądze jedyne. <laughs>
Musisz ogarniać.
Tak. Jeszcze jest koń.
No mój koń jednak odmówił posłuszeństwa. Już nie przynosi takich zysków jak wcześniej.
O. Mm, Stój, stój, stój. Jezu, ale bym odjebał. A nie, dobrze. Pojechałem.
Zaraz mana będzie trzeba odpalić.
Ciekaw jestem, ile więcej będziesz miał tej pszenicy ode mnie.
No sto procent nawiezione miałem, więc
No ja miałem trzydzieści trzy.
myślę, że dużo więcej.
Też mi się tak wydaje, ale zobaczymy. O ile.
Zobaczymy. I czy w ogóle.
<laughs> No, to raczej jestem pewny.
A ładnie brzmi ten bizon.
Tak, też mi się podoba.
Jak prawdziwość.
O. No tak, średnio miałem okazję w, pra- w prawdziwości słuchać Bizona.
A ja miałem okazję się nawet przejechać, także.
Ja tam bardziej marka typu Vistula.
Mhm.
Spawana w nocach po garażu. Po nocach w garażu, o. A nie w nocach po garażu. No ale dawała radę.
Lecę. Lecę po mana.
No, ja też będę leciał po mana. A, mówię, czemu się kombajn wyłączył? A go wyłączyłem.
<laughs>
A myślałem, że ten, że wysuwam rurę.
Mylą ci się jeszcze przyciski, mówisz?
<laughs> Tak, jeszcze tak. Ale spokojnie. Man oczywiście na zewnątrz. A, ten bizon ma ponad... Myślałem, że ten bizon ma dwa tysiące litrów pojemności.
Nie, trzy i pół chyba.
A, no właśnie, bo tak patrzę, że przeleciało mi dwa tysiące, leci dalej, mówię, co jest?
On ci się sam zatrzyma, jeżeli będzie pełny.
Mówię, no. Przez chwilę mówię, kurwa, bogaty jestem.
<laughs>
<laughs> Ale nie. <laughs>
Czar prys.
Czar prysów. Dobra, chowamy rurę. No też, mam pół pola skoszone. No, pierwsze nasze zbiory.
Mhm.
No i teraz oczywiście jest jesień, więc zbiory są jeszcze jako tako tanie, w sensie nie opłaca się nic sprzedawać. Więc dobrze, że mamy te silosy. Przetrzymamy akurat do zimy i będzie ok.
Tak, dokładnie. Ja jeszcze sobie na jesieni posieję rzepak.
O.
Mam nadzieję, że to dobrze pyknie z pszenicą.
W ogóle taki śmieszny jest ten bizon. O jest.
Fajny, skrętny. Jeszcze może sobie kiedyś w przyszłości kabinę do niego dokupię. Znaczy dokupię, dospawam w sensie. <laughs>
No, no, no. To bogacz jesteś, widzę. Słyszę. Bardziej.
Mówię w przyszłości. No, czterysta kilo zostało.
Ale odjebałem. <laughs> Za wcześnie header podniosłem, nie?
Mhm.
I sobie zniszczyłem trochę upraw kołami.
<laughs> No.
Życie.
Jak to mówił Linda. No, mi się na spokojnie zmieści. No i dobra. I można jechać na podwórko. Ale mi ten sąsiad robotę zrobił, że nic nie posiał. No i ja jesteś zadowolony z kombajnu?
Jasne, że tak. Zajebisty kombajnik.
Ja tak samo. Jeszcze teraz go wprowadzić pod wiatę. O, ty, nawet mi się udało za pierwszym. Ale jaja. I co, ile miałeś tego? Tej pszenicy?
osiem, osiem czterysta.
No, to ja miałem jakoś tonę mniej, tonę trzysta mniej.
No. siedemdziesiąt procent nawozu różnicy tak naprawdę.
Hmm.
No tona to jest dużo, no to jest jednak tysiąc coś, nie?
No właśnie.
Dobra, to śmigam belarka i jedziemy.
Dobra, tego już w sumie nie potrzebuję. Póki co. Zgasimy. Gdzie mam traktor? Tutaj. Jak tam się koń trzyma? Trzyma się jakoś, dobra.
O, większa belarka, sprawdźmy jak działa.
Mniejsza belarka. Zaraz sprawdzimy, jak działa. Dobra. Chyba wału nie podpiąłem.
Przewody jeszcze musisz podpiąć, żeby działał.
Cholera.
Chyba.
No całkiem prawdopodobne, o Jezu, nie trafiłem w bramę.
Jest, pierwsza, elegancko.
Czyli mówisz coś tej słomy tam?
Jest sporo. Przynajmniej u mnie.
Dobra. To u mnie pewnie też będzie. Dobra, F jeden. B włącz. Najpierw trzeba rozłożyć. O jest. O, to jest ta fajna belarka, gdzie tam bele nie wypadają od razu, tylko... Dobra. No nie, wał się podpiął sam.
Hmm, ja ogarniam. Dobra, coś mi się źle belarka podpięła, ale już jest git.
Działa?
Tak, gdzie tu się zbiera tą słomę? Chyba z tej strony, bardziej z prawej. Dobra, B, V. Ty, nawet ma dźwięk jak prawdziwa belarka.
No jaki mam mieć?
Właśnie nie wiedziałem. <laughs> O Jezu, <laughs> przecież ja tych belek nie pozbieram dzisiaj.
<laughs> Pomogę ci później jak coś.
Przecież to hurtowo leci.
<laughs> To dobrze.
O pierdziele.
Ja nie wiem, ty, ty chyba szybciej ręcznie pozbierasz niż ja tym ładowarką zapakuję.
Ale ich wysrało. No zobaczymy. No dobra. Już ogarnąłem, muszę bardziej z lewej jechać. <laughs> Jak ja tych belek będę miał ze sto tutaj.
Dobrze, sprzedajesz czy zostawiasz trochę dla konia?
Trochę zostawię na pewno.
No za cztery tysiące litrów zostaw, nie?
Ale...
Tak żeby było i resztę chyba do Żyda, nie?
No.
Wiesz co, te stare belarki yy, nie pikają jak mają pełno.
Aha.
A te nowe pikają jak mają prawie sto procent i
To już wiadomo, gdzie jest ta różnica cenowa.
cenowa, no. <laughs>
No pierdziele, jak słyszę ten traktor na tych wysokich obrotach.
No, ty wiesz, że tam paliwo, kurwa, wir w baku jest.
Tak.
Już dwa kanistry wlałem z tego, co kupiłem, kurwa.
<laughs> I teraz każdą tą belkę w ręce
I na mana.
i na mana. Ty, ale tak patrzę, że my chyba więcej kasy z tej słomy zarobimy niż,
Niż z koni na pewno.
niż z pszenicy. Chciałem powiedzieć.
Nie, no to chyba nie. Oby nie.
No mi się wydaje, że tak.
Ale zawsze parę groszy wpadnie i się z tego bardzo cieszę.
Powiedzmy sześćdziesiąt euro za jedną belkę.
A to na wiosnę będziemy sprzedawać chyba dopiero.
No.
Większe ceny są. Więc w sumie mogłem po dwie naraz brać, nie pomyślałem.
Mogłeś.
Dobra.
Jeszcze trochę ominąłem. Dobra.
Ja powiem ci, że spoko idzie.
A, no to git.
Czy no, jedną załadowałem <laughs> dopiero, ale...
Aha.
<laughs>
<laughs> Ale ta reszta pewnie jeszcze łatwiej pójdzie.
Ale nie. Nie ma tragedii, nie?
Śmieszne, malutkie beloty. Jezus, to ma dwieście litrów taka belka jedna.
Czyli malutka.
Malutka, fu, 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 bardzo.
To się dziwisz, że taśmowo szło?
Ile masz tych belek, liczyłeś?
Tak. Osiem.
Osiem. To będziesz...
Jedną sobie, jedną sobie zostawię. Siedem na sprzedaż.
Mhm. Jakoś tak trzy i pół tysiąca? Trzy sześćset powinnaś mieć za to nawet ponad.
O, no to całkiem spoczko pieniążki. No dobra, idę do ciebie, pomogę ci. O kurwa, ale to masz.
Ostatnia?
Tak. Chyba że gdzieś jeszcze masz.
No ja raczej nie kitrałem nigdzie.
Dobra, jedziesz z tym?
Jak to wypierdolę? Lepiej już dojedź.
Prędkość dziesięć na godzinę, ja sobie idę coś zjeść.
Dobra. Dobra. Lepiej wysiądę wcześniej, otworzę bramę. <laughs>
No.
Dobra, do pięciu. <laughs> I prrr. O kurwa, gra się zawiesiła. <laughs>
No mi też zlogowało.
No powiem ci, że
Ile?
tysiąc... Mm, to są belki, tysiąc osiemset dziesięć. Pola skoszone, zbelowane, belki zebrane. Niestety belki przysporzyły nam sporo problemów.
Tak, kupę roboty.
To by było na tyle w tym odcinku. Lajkujcie, subskrybujcie, komentujcie. Widzimy się w kolejnym odcinku. Bye.
Cześć.
W moim ogródeczku rośnie różyczka, napój mi Maniusiu mego konicka. Nie chcę, nie napoję, bo się kunia boję, bo się kunia boję, bo mnie chce młoda.